A ja witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem znajomy Krolika, to jest Hearts of Iron 4 na modyfikacji Kaiserreich. Gramy Rosją, która jest w kompletnym kryzysie gospodarczym, politycznym, minus 1000 siły politycznej, rany Julek, czy my kiedyś to nadrobimy? Zaczęliśmy robić cel narodowy, więc tracimy jeden punkt siły politycznej dziennie za sam cel, więc zyskujemy jej naprawdę mało. Jeżeli eventy nie pomogą, to będzie dramat, bo dostajemy tylko 0,3 na dzień. To jest bardzo, bardzo mało. Jeżeli chodzi o naszą budowę, no to chyba z 19 czy 20 pracujących fabryk zostało nam 8, bo Niemcy nam zabrali kilka za reparacje wojenne, które niestety musimy spłacić, taki był warunek traktatu brzeskiego. Część nam też zabrali przeklęci socjaliści, którzy zorganizowali nam strajk. O, widzę, że stocznia mamy wolne, no super, ale co im po stoczniach? Znaczy coś tam możemy produkować, jakieś okręty, to nie ma większego znaczenia, weź mi produkuj cały czas destroyery, bo na dwóch stoczniach to nic innego raczej się nie opłaca, najwyżej bot. I tak robimy dwa niszczyciele rocznie, co jest śmiesznie mało. Jeżeli mamy surowce, ma nadmiar, to możemy się bawić coś takiego. Dodatkowo stabilność nam spada, więc wydajność fabryk jeszcze bardziej nam spada, national unity nam spada, Division Organization, no to jest na razie nas nie boli, bo nie prowadzimy żadnej wojny, ale te fabryki to nas bolą. Oj, te fabryki nas bolą. Jak wygląda produkcja, jeżeli chodzi o broń? No dobra, robimy 14 karabinów dziennie. Przy obecnym zapotrzebowaniu to jest jakaś minimalna suma, znaczy niewystarczająca w ogóle. To jest niestety, niestety bolesne i nie wiem, co my zrobimy. No musimy czekać, ten strajk robotników kończy nam się. Oj, o Jezus, jeszcze kryzys dotarł do Rosji. Fuck, przecież Rosja jest zacofana, jest na uboczu świata, tu kryzys nie dociera, tu nic nie dociera. I o Jezus, minus 20%, minus 20, political power minus 50, o matko. Jakiś Iwan Pawłow mi umiera, kto to jest? No, bo dostał Nobla za medycynę, więc widać, że postać historyczna, ale siła polityczna minus 10, to kto to jest? Co mi o to obchodzi, że on umiera? Fuck, minus 10, o, o, o. I to mi się podoba. To mi się podoba. Z nami Bóg, plus 20 siły politycznej, jakaś manifestacja dla poparcia naszego rządu. No i takie eventy to ja lubię, tylko że mamy minus 1100. Ja pierdzielę, nie wiem, czy nie zjebałem troszeczkę tej kampanii, czy nie wybrałem złych decyzji, nie podjąłem, jeżeli chodzi o politykę i wybór rządu, bo troszeczkę jesteśmy na skraju przepaści, jeżeli o to chodzi. 11 karabinów. Zero fabryk? Wszystko idzie na dobra konsumpcyjne. Jeszcze stabilność jeszcze bardziej w dół. Super, super. Nic nie budujemy, nic. Nic. Wszystkie fabryki, jakie mamy, idą na dobra konsumpcyjne. Żeby nie było, nic nie importuje. Żadne fabryki cywilne nie idą na import. Więc to wszystko leci na dobra konsumpcyjne, więc no jest przypał, jest przypał. 10 karabinów. Ciekawe, czy spadniemy, nie wiem, do 5? Do 5? Interesujące. Jedna artyleria tygodniowo. Masakra. Remilitaryzacja Oltenii, czyli tutaj tego regionu na granicy Węgier oraz Rumunii. To jest...
Francuscy lojaliści odnawiają monarchię. To jest... Czekajcie, czy to wy odzyskaliście monarchię? Tak, macie monarchię. Pewnie wybrali jakiś absolutyzm. Okej, ciekawe. I wy walczycie z Afganistanem, tak, bo wy jesteście w Entencie, ale to interesujące. W poprzedniej kampanii, jak graliśmy Francją, to oni trwali przy Republice. Mają nawet ten herb królewski, jeżeli chodzi o monarchii francuskiej. Interesujące, pokażcie swoje drzewko. Kuźwa. Rewolucja. No. Czekajcie, bo mamy na razie problemy we własnym kraju. Potem się będziemy zajmować Francją. Co tu się dzieje? Możemy z nimi negocjować. Możemy czekać. Albo możemy od razu im wpierniczyć, bo oni dostają... Oni dużo dostają. Bardzo dużo dostają. Oni dostają... Nie no, myślę, że może będziemy walczyć. Nie oddamy im ani kawałka terytorium, nie będziemy się bawić w jakąś dyplomację. Tylko jak to teraz zrobić? Ja bym musiał jakoś... Ile mamy dywizji? Mamy sporo dywizji, nie mamy nic praktycznie, jeżeli chodzi o wyposażenie. 128 dywizji. No jest przypołowa sytuacja. A to zyskajemy 100 siły politycznej. Dobra, jedziemy, lecimy. Lecimy, będzie wojna. Od razu wojna. Myślałem, że nam dadzą troszeczkę czasu. Ej, to mamy tą wojnę czy nie? Nikołaj Bukarin. Okej. Od razu możesz rzucić linię frontu z tymi panami. Po całości. Dziękuję, dziękuję. Halo, poproszę na linię frontu. Poproszę też część dywizji, powiedzmy... Wrzuć mi 15 tych i może 4 te, żeby stworzyły drugą linię frontu. Weźmy sobie Żukowa, żeby tutaj przyciągnęły linię frontu. Jeszcze tam zostało kawałek u góry. Powiedzmy, że połowę tego wrzuć mi do trzeciej armii i zabezpiecz. Aha, bo to jest tak na wąsko podzielone. Nie, to wróć, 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 wróć. Ty chodź tutaj. Powiedzmy te 4 dywizje. To jest raczej mało ważny odcinek frontu. Niech po prostu je zabezpieczą. Okej. Do rozkazu przystąpić. Nasza flota nie będzie teraz stacjonuje, ona chyba nawet nie może wrócić. Stabilność nam jeszcze bardziej spada. No zajebiście. Ale co, mieliśmy mieć wojnę i co? Nie mamy tej wojny. Halo, halo.
Pierwszy kongres międzynarodówki, czyli Francja organizuje swoje rzeczy. Dobra, mamy wojnę, mamy wojnę. Wypowiadamy wojnę z Sowietom. Siła polityczna 200. Tu, National Unity. O, no i to są dobre rzeczy, to są dobre rzeczy. Tylko jeszcze chciałem zobaczyć, ile wy macie dywizji. Ja bym chciał jeszcze zobaczyć, ile wy macie dywizji. Wy tych dywizji macie 20. Nie no, teoretycznie powinniśmy dać radę, chyba że oni mają jakieś mega kozackie te dywizje i dostajemy mocny wpierdziel. Bo my mamy bardzo ubogie, jeżeli chodzi o wyposażenie. Nie, jeszcze nie odpalam tego eventu, poczekam, aż nasze dywizje się rozstawią na granicy, żebyśmy mogli od razu przystąpić do działania. Okej. Wy jesteście tutaj, damy wam jakiegoś generała, Rokossowski od północy może lecieć. Ty możesz lecieć również w tę stronę, damy tobie również jakiegoś generała, niech będzie, niech wszyscy się przygotują. Powinniśmy, jeżeli nawet będzie problem, to powinniśmy ich zalać masą. Oni mają 20 dywizji, my mieliśmy chyba około 130, więc mamy dużą przewagę. Raczej wątpię, żeby mieli to jeszcze jakaś milicja jest, ej, to jest milicja. Powinno być łatwo, powinno być łatwo. Tylko dam jeszcze czas moim dywizjom, żeby one zajęły dobre stanowiska. My powinniśmy gdzieś też samoloty. Czy nasze samoloty przetrwały, czy one dołączyły do rebeliantów? Nie, no są nasze samoloty. Zawsze coś, jakieś wsparcie będzie. Gdzie wy stacjonujecie? Możecie przenieść się na to lotnisko. Myślę, że to jest dobry wybór. I będziecie, powiedzmy, operować na tym regionie. Przydzielimy wam misję. Okej. Zmienimy wam fokus. No i dobra, czy nasze dywizje są gotowe? Halo, halo. Czy wy dotarliście na linię frontu? Zakończył nam się strajk, to też dobra wiadomość. Halo, czy wy dotarliście na linię frontu? Czy to ma być takie wasze śmieszne rozstawienie? Nie, jeszcze się przemieszczacie. Dobra, zrobiliśmy cel narodowy, zrobiliśmy jedną rzecz odnośnie technologii, zajebiście. Wrzućmy sobie, tak, research time możemy sobie jeszcze bardziej skrócić. To się na pewno przyda. Dobra, poczekam jeszcze tutaj, niektóre dywizje na południu się przemieszczają. Ale mamy przewagę, możemy to wykorzystać. For God and Motherland. Oczywiście, lecimy na wojnę, mamy wojnę z Sowietami. Okej, druga wojna domowa w Rosji. Od razu dostajemy buścik dzięki temu, wolne fabryki cywilne. Tylko że my straciliśmy praktycznie <laughs> całe centrum naszego kraju. Dobra, wrzuć mi tutaj jakieś fabryki, niech się budują. Jak idzie produkcja? 3 dziennie. Aha, no tak, no bo też straciliśmy fabryki. Dobra, ale mam nadzieję, że po prostu ich zalejemy masą. Wsparcie od Szkopów, dostaliśmy wsparcie od Szkopów, 2000 broni, no super, tylko że my potrzebujemy jakieś 70 tysięcy, no ale dobra, dobra, nie, niech będzie, niech będzie. Oczywiście Szkopów potem zaatakujemy, żeby nie było. Ale na razie nam, skoro nam pomagają.
No jak to przeszli? Jak to część przeszła na stronę... O nie, wy śmiecie. Czekajcie, zapomniałem wam dać jakiegoś komandera. Co? Halo, co się dzieje? Poproszę jakiegoś dowódcę, niech będzie ty. Nie, czekajcie, bo ta flota się chyba zbagowała, bo ona nie ma portu, a tutaj siedzi. Dobra, pomoc od Finlandii, zajebiście. Manpower, 100 tysięcy infantry equipment, to się przyda. Halo, co się dzieje? Jaka Syberia? Możemy im przyznać autonomię. What? Albo możemy walczyć... Ej, no jaka co mi się buntuje? Co to jest Syberia? Gdzie jest ta Syberia? Halo? Nie no... Jak... No fajnie, że tak powiem. Ale ja myślę, że my możemy dać sobie radę, no bo zobaczcie, my ich tutaj ładnie puszujemy na każdym praktycznie odcinku frontu. Wiecie co, ja bym nawet wam powiedział? Ja bym wam nawet powiedział, że my możecie puszować agresywnie. Co się dzieje? Nieprzypisana dywizja. Aha, fińscy pomocnicy, no zajebiście. Widzę, a, tu jeszcze mam jakąś flotę, no ona się tu wycofała, co to jest za okręty? Dobra, nieważne. Tę dywizję przydzielmy do jakiegoś rozkazu, no zajebiście. No dobra, będziemy walczyć również z Syberią, bo myślę, że z Sowietami sobie w miarę szybko poradzimy. Oni mają mało dywizji, jak będziemy ich atakować na każdej prowincji, to po prostu nie wytrzymają. Ty możesz wchodzić tutaj, ty wchodzisz do tej prowincji, po prostu wszędzie, wszędzie się przedzieramy. Nie musisz ich tu atakować. Czekaj, ty idź tutaj. Ty możesz od razu dać się na Smoleńsk. Troszeczkę zrobimy mikrozarządzania i powinno się udać. Nie musisz go tu puszować, możesz się udać tutaj. Jedną dywizję daj tu. Drugą dywizję prześlij tutaj, jakoś to będzie wyglądało. Jeszcze pokażcie mi to. O kuźwa, duże! Naprawdę duże. Ale ma 0 dywizji, dobra. Dobra, to będzie łatwe do pokonania. Dobrze, że nie bawiłem się w jakąś autonomię. Wy możecie spróbować zaraszować Moskwę. Znaczy, po samej Moskwie się nie poddadzą, ale myślę, że powinno być łatwiej. Czegoś nie produkujemy. Samolotów? Dobra, samoloty na razie nas nie interesują. Sytuacja nie jest aż tak zła, jak mogłaby się wydawać. Okej, tracimy flotę na Pacyfiku, ale tam żadnej floty nie mieliśmy. To nie jest na razie żaden większy kłopot. Dobra, tu widzę, że wbijamy się w Smoleńsk. No dobra, masakrujemy ich. To nie jest jakiś wielki problem ta rewolucja, bo mają po prostu za mało dywizji. Zaprawdę nasze są beznadziejne. Oni mają pełne wyposażenie, my mamy praktycznie nawet połowy nie mamy, jeżeli chodzi o nasze dywizje, ale po prostu ich masą zalewamy, przelewamy się jak typowy Ruscy przez granicę, walczymy na wszystkich frontach. Ty możesz się tu przebić, ty nie musisz go puszować, możesz spróbować tutaj. Widzę, że bronią bardziej centrum.
Czyli Moskwę. Jak fajnie było zająć Piotrogród, to by było naprawdę miłe. Ty możesz się udać tutaj, ty chodź tutaj, ty tą jedną dywizją zaatakuj z tej strony. Dobra, powinniśmy dać radę, powinniśmy dać radę. Tu powstał jakiś serdeczny kociołek, to mi się podoba. Możesz udać się do tej prowincji. Makli wypowiedział wojnę Mongolii, what? Aha. No dobra, możecie tam sobie walczyć, jakieś w hordy sobie walczą. A tutaj ładnie już południe praktycznie wyczyściliśmy. Tu możemy jedną dywizję jeszcze odciąć. Halo, no czemu nie puszujecie? Rzuciłem wam agresywny push, każdą prowincję po kolei, po kolei wszystko lecicie. Jak Bozia przykazała. Od razu tutaj. No i zajebiście, i już dywizja odcięta. I o to chodziło. I do przodu, i przelewamy się, i kolejna prowincja. Okej, dobra, wy tutaj idziecie. Zaraz możemy wejść do Moskwy od północy. Mhm. Do tej prowincji, do tej prowincji. Ty już prosto na Moskwę możesz lecieć. Jeszcze Piotrogród pewnie trzeba będzie zająć. Ale myślę, że damy radę. Myślę, że damy radę. Co prawda jeszcze to bardziej pogłębi nasz kryzys, jeżeli chodzi o gospodarkę. Bo znowu nam zaprzestała się produkcja i budowa nowych fabryk. A, 4 fabryki, naprawy dróg, fuck. No boli, boli, naprawdę boli. Na razie ta Syberia nas nie atakuje. Okej, nie wiem, co to było. Przeklikałem ten evencik. Ale niech będzie. Czy możemy podejść? Oj, dywizję nam odcięli. Halo, dywizję nam odcięli. Pomóżcie jej. Halo, proszę pomóc tej dywizji. Proszę jej pomóc, bo została odcięta. Czasami zbyt agresywny push nie popłaca. Okej, ty spróbuj może już do Moskwy wejść. To powinno ich troszeczkę zniechęcić ataku. Ty możesz go skontrować. Halo. Skontruj go. Okej, zajebiście. Lecisz tutaj. Południe wyczyszczone. Dobra, Syberia wypowiedziała nam wojnę. Na razie to nie jest problem. Na pewno nie ma żadnych dywizji. Pokaż się. A, ma 23. Ale myślę, że do tego czasu zdążymy pokonać Sowietów. Ty nie puszuj tu, tylko... Halo, tu. Tu, kurde. Tu poproszę, dziękuję. O to chodziło, zajebiście. Dobra, wy możecie w sumie zrobić coś takiego. Jedna dywizja niech nie atakuje, druga tutaj i będzie dużo, dużo lepiej, jeżeli o to chodzi. Tu się przebijamy. Tu możemy zaraz was odciąć. Co się dzieje? No nie, jak to wojna z Finlandią? Co się dzieje? Trzecia wojna? What the fuck? Zajęli tam te... No tego to się nie spodziewałem. Troszeczkę problematyczna sprawa.
Ale to jest tylko jedna prowincja, tak? To jest ta prowincja. Tutaj praktycznie nic nie ma. To są tylko dwa sloty chyba można budować, jeżeli chodzi o fabryki. Nie ma żadnych surowców. Sprawa troszeczkę manpowera stracimy. Ale my, wiecie co, ja chyba im nawet to oddam. Ja chyba im nawet to oddam. Ale my się o to upomnimy. Tak, my się o to upomnimy. Niech na razie zatrzymają sobie ten rejon. Niech będzie. Wycofajcie tę dywizję. Ruscy też się muszą wycofać. Ale idealny moment! Szybko do Piotrogrodu. Ty lecisz tu. Wy tu atakujecie, ja wolałbym, żebyś ty zaatakował z tej strony. Dobra, przejdźmy się po linii frontu, zobaczmy, jak to wygląda. Ty się tutaj atakujesz, atakujesz. Zajebiście. Ty zamiast atakować ich z tej strony, to chodź tutaj, ty zajmij tą prowincję. Okej, no dobra, wygląda to na razie całkiem sympatycznie. Nie można narzekać. Podchodzimy już powolutku pod Moskwę. Ty możesz ich tu w sumie odciąć, wy tutaj się przemieszczacie. Ty możesz zająć tą prowincję. No dobra, tu kolejna dywizja została odcięta, zaraz zostanie zanihilowana, zmasakrowana, tylko żeby nam ta Syberia nie zajęła Kazaniu, bo możemy jeszcze skapitulować i przegrać, to by był przypał. Ale dobra, na razie wygląda to dość stabilnie, że tak powiem. Koncentracja przemysłu oczywiście. Dobra, rozpoczął się szturm na Moskwę, to na razie jedna dywizja się broni, jedna nasza atakuje, ale zaraz to się zmieni, bo więcej naszych dołączy do ataku. Okej, wy się przemieszczacie tutaj. Czekaj, wrzuć mi was, może coś takiego zrób i ja bym was poprosił, nie wiem, może tutaj chodźcie i spuszujcie mi tutaj prowincję. Okej, zajebiście. Proszę od razu do Piotrogrodu, może uda wam się z marszu to zająć. Tutaj trzy dywizje walczą. Pomoc od Francji, tej na oryginalnej, czyli Królestwa Francuskiego. Okej, zajebiście. Zawsze każda pomoc się przyda. Tu powstał duży kociołek, naprawdę duży, solidny kociołek powstał. Oni wszyscy zaraz będą mieli braki w zaopatrzeniu. To zaraz znów możemy ich przerwać na pół. Zajebiście. Mówię, masą ich zalejemy, masą ich zalejemy. Północ praktycznie jest już niebroniona. Co się dzieje? Pomoc od Kanady. Zajebiście, poproszę. Jak to? Co? No jeszcze więcej nam zajmują? No teraz to się już pogniewałem. Poczekajmy, niech ten event sobie wisi, bo my zaraz możemy zmusić Sowietów do kapitulacji. Poczekajmy jeszcze chwilę, poczekajmy jeszcze chwilę. Dobra, spada nam jeszcze jakieś stabilności, na razie nas to nie interesuje. Nieprzypisane dywizje, co my dostajemy? Aha, wsparcie od kanadyjskich i tych wolontariuszy. No dobra, to mi się podoba, dołączcie do tego rozkazu. Dobra, Piotrogród został odbity. To mi się podoba. Jeszcze jakbyśmy zajęli Moskwę, to by dużo rzeczy ułatwiło. Ale spokojnie, spokojnie. Póki ten event sobie wisi w powietrzu, niech on na razie wisi. I myślę, że jak... Dobra, ty już może leć prosto na Moskwę. Są rzeczy ważne i ważniejsze. Pewnie jak zajmiemy Moskwę, to skapitulują. Chyba że jakiś cud nad, nie wiem, nad Moskwą będzie i nagle nas pokonają. Okej. Wy powinniście zaraz mieć ogromne braki w zaopatrzeniu.
Ale na razie dajemy radę. Tutaj 3 dywizje, kolejny kociołek. Fajnie byłoby ich przekroić na pół. Chodź tutaj, zajmij tą prowincję. Dobra, Moskwę zaraz będziemy atakować z każdej możliwej strony. Okej. Dobra, na razie nas to interesuje, bo ja chciałem zobaczyć, czy wy zajmiecie tą Moskwę. Dobra, tu dwie dywizje się bronią, 88. Jeżeli zdążymy ich pokonać, to myślę, że podzielimy armię, nie wiem, na pół, część wyślemy na Syberię. Boże, jak ona puszuje. Jak ona puszuje. Ale ona nie miała jakichś dużych sił. 24 dywizje to na luziku sobie pokonamy. Tak, myślę, że na luziku sobie pokonamy. No zajmijcie tą Moskwę, halo! Halo, tu 3 dywizje się tylko bronią. Proszę mi to zmasakrować. Jakieś większe miasta jeszcze posiadacie? No, żadnych większych miast już nie macie, więc powinno być łatwo. Spuszujcie te 3, 2, 4 dywizje, niech będzie. Mhm. Kolejny kociołek powstał, zajebiście. No halo, Moskwa! Upadnij! Proszę mi to zmasakrować. Okrążeni, bez zaopatrzenia, bez morali. Proszę to zniszczyć, zanihilować. Niech nie ostanie się ani jeden sowiecki żołnierz. Jak to wygląda? Maxim Gorki Dice. Spoko. 25 tysięcy, 143 tysiące już stracili. Okej, to mi się podoba. Takie statystyki mi się podobają. Tak, naprawdę, takie statystyki doceniam, polecam. Ale Moskwa się broni, uparcie. Z każdej możliwej prowincji ją atakujemy i dalej się broni. Masakra. No my też mamy braki zaopatrzenia, ale to nic, to nic, damy radę. Jak to wygląda, jeżeli... Dobra, Moskwa zajęta i co, skapitulowali? Tak, skapitulowali. Zajebiście, zajebiście, o to chodziło. Zabieramy wszystkie state'y. Jak to mi brakło punktów? Okej, Dony skończone. Zajebiście. Więc teraz tak poproszę. Poproszę was. Może jeszcze weźmy tyle dywizji. Niech będzie, niech będzie. Wrzućmy was tutaj, wrzućmy was tutaj. Damy tu jakiegoś marszałka sensownego. To jest fajnym marszałkiem. No weźmy na przykład ciebie. Wyślemy was na front wschodni. No i będziecie sobie puszowali. No i zajebiście. Teraz poproszę was, zróbmy sobie... Usuńmy tą linię frontu jakąś dziką. Okej. A czekajcie, bo tu trzeba będzie pojedynczo, bo to jest długa linia, znaczy poprzerywana linia frontu. To trzeba będzie troszeczkę poustawiać, bo jak zrobię tak, to wszyscy właśnie się przydzielą do tego jednego rozkazu, to trzeba będzie ich na generałów troszeczkę porozmieszczać, ale myślę, że damy radę, myślę, że damy radę, będziemy mogli zaatakować Finlandię. Ogarniemy tą sytuację. No i co? No i wojna domowa jakoś przeszła, tylko ja się zdziwiłem, że ona tak szybko nam wybucha. Nie wiem, myślałem, że dadzą nam, nie wiem, rok, dwa czasu na ogarnięcie sytuacji, a tu jeb, z dzidy, wszystko, nagle wojna, wszystko dookoła się pali. No dobra, ale tutaj wam podziękuję za uwagę. Pamiętajcie o ocenie pozytywnej, serdeczna łapka w górę się na pewno przyda. I cóż, do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Cześć, trzymajcie się, na razie.